Jiha!
Lewa, lewa! Maciarzu!
Gdzie są jeszcze?
Nie wiem, tu będą szli. O, tam gdzieś strzelasz.
Pod nami?
No to strzelaj. Ja to nie widzę za bardzo. O, jeszcze dwóch ciągnął. <laughs>
Pierdolę. Dzięki. Dawno na tym stanowisku nie siedziałem. Zawsze kurwa jak ja kierujący.
Tam jeszcze jeden.
Teraz ja Apacza będę miał. Maro, gdzie jesteś?
Jestem tutaj sobie biegam, a to? Plantują. Już nie.
Apagę, uważaj. Jeszcze 1000 punktów. Chuja. Potrzebnie wychodziłem.
O.
Kamper. Właśnie od plecy dupy jesień średniowiecza zrobiłem.
Czekaj, byś już trochę życia mógł mi dać, jak się ten resi.
Siedzę respie, zawsze trzymam klawisz na E. Już takie przyzwyczajenie.
No to bardzo dobrze, nie? Jak korek. Ten to nigdy w ogóle nie da res. Ani amunicji, ani życia, ani nic.
Oj, łapczywość, kurde, dwa razy. Łakomy dwa razy traci.
Ja pierdzielę.
Dobra, kierowana, bo mi się nudzi. Prawą stroną wszyscy idą.
Good fuck.
A, sorry!
Zdjęty.
No, dostałem się trochę w ten celownik.
O, wszyscy środkiem! Kabum, kabum, kabum! Ziemniok! Poczęstuj się! Ciepłe, gorące, rozdaję! Środkiem wszyscy, Marasoldo.
Od prawej tu jeszcze do mnie idą.
To im plecy zrobimy.
Aj, mnie ściągnął. No, z okna tam.
PDMK, kurwa, w tak chujowym miejscu jak ja.
<laughs>
Uważaj na respie, jest od ich respa jest gostek. Ty dopiero biegniesz, to od prawej strony na skróty.
A pójdę na lewo. Ja tu lewą stronę.
No to ja z tobą.
Zawsze lubię tędy przebiegać.
Lewostronny jesteś, tak?
No. Ja jestem za lewicą.
Ja jestem też, stwierdzam, że lepiej, żeby w Polsce po lewej stronie jeździli. Snajper! Naprzeciwko ciebie. Oj, cofki. Prawa strona, będę wychodzić.
Czekaj, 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 czekaj. Ja pierdzielę.
Nic nie mogę go trafić, ja pierdolę. Cii, poczekamy na nich, na ich spawnie. LOL! Tu masz czterech po prawej stronie. Za domkiem.
Jeszcze dwóch.
Idę.
Zdjęty.
Gdzieś na plecach tam.
Od prawej, od respa. Domek. Pierdolę, nie odpuszczam. 30 naboi, ale trafię jednego.
Zajdę ich od tyłu, f0rteka.
Nie, headshot. Już nie miałem co.
No jaki pedał, no. O, to było ciekawe.
Mianowicie?
Jednym strzałem, headem.
Dobra. Śledzimy gnoja.
Sięgniesz go tam? Wezmę lewą. Uważaj.
Rozbrajam.
Ściągaj.
Uleczyłem się, ale samo mnie zabiło.
No, czterech tu wbiegło.
Czterech. Dobra, wyciął ich wszystkich. W chuj. To musimy wygrać i następne. Bo my w kółko.
Nie, tylko to.
Ej, to weź niech podłożą, kurde. Jeszcze jedna runda taka.
No ale no co ja ci poradzę? No to mogę się rozbrajać.
Kazałeś!
Ja tobie nic nie mówię.
Wyższy rangą jesteś, kurde.
Co złego to nie ja.
<laughs> Wyższy rangą jesteś ode mnie. Ale zniknęli.
O człowieku, ile ich tu jest.
Ulecz, ulecz, ulecz. Dobra.
Patrz teraz. No jeden tylko.
Ulecz.
Aaaa! Już go miałem.
Fajnie.